Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się.
Powiedz, o co chodzi.
Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami.
Po co odprawiacie rytuał dziadów?
No, czasem człowiek umiera dławiony żalem, czasem śmierć go zastanie, zanim zdąży zasmakować goryczy. Biedna dusza nie może podówczas opuścić tego padołu łez. Duch błąka się między żywymi. Trza go osądzić i odprawić. Po to są dziady.
Co z tego będę miał?
Guślarz wiedział, że wiedźminy nic nie robią za darmo. Ale nie bój się, guślarz potrafi się odwdzięczyć.
Skoro potrzebujecie Wiedźmina, pomogę wam.
Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi. Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę. Spotkamy się w kręgu kamieni.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
Daj tam niespokój, daj tam niespokój.
Myślisz, że on jednak wróci?
Nie wiem.